Choć pogoda nie rozpieszczała, atmosfera w minioną sobotę w Głuszynie w gminie Kraszewice była wyjątkowo gorąca. Na placu za Klubem Seniora odbył się kolejny piknik historyczny, przyciągając zarówno mieszkańców, jak i spragnionych wiedzy gości. Tym razem organizatorzy zrezygnowali z dobrze znanego już pleneru przy Muzeum Elementarza imienia profesora Mariana Falskiego w Kuźnicy Grabowskiej, gdzie wciąż trwają prace nad rewitalizacją zabytkowego dworku. Zamiast tego uczestników zaproszono na plac za Klubem Seniora w Głuszynie. Okazało się to trafnym wyborem. Mimo deszczu i kapryśnej pogody atmosfera była gorąca, a liczba atrakcji nie pozwalała na nudę. Na odwiedzających czekały liczne stanowiska, które przenosiły w przeszłość i pozwalały niemal na własnej skórze poczuć klimat dawnych czasów. O szczegółach wydarzenia opowiada Ewa Maląg, dyrektor Muzeum Elementarza.
Zaprosiliśmy osoby, które interesują się historią lokalną, ale też historią Polski czy historią świata. Na uczestników dzisiejszego pikniku czeka inscenizacja pieczenia chleba. Czeka również wyjątkowa atrakcja, ponieważ po raz pierwszy przyjechało do nas Stowarzyszenie Gloria Victrix z wielkimi zdjęciami, na których tle uczestniki mogą zrobić sobie zdjęcie i przenieść się w czasie. Mimo niepogody <laughs> jesteśmy w Głuszynie, w naszej tymczasowej siedzibie, ale wiemy też, że cały czas musimy pielęgnować nasze muzeum, musimy o nie dbać, pomimo remontu, pomimo, że jesteśmy zamknięci, jesteśmy w innych warunkach, nie zwalniamy tempa, wręcz przeciwnie, przyspieszamy, wszystko po to, żeby z hukiem wrócić do Kuźnicy Grabowskiej.
Nie zabrakło również wrocławskiej grupy poszukiwawczej, która od początku istnienia pikników wspiera organizatorów wydarzenia. Jej przedstawiciel Andrzej Mikołajczyk przypomniał o sześcioletniej współpracy i podkreślił, że te spotkania z roku na rok zyskują na atrakcyjności.
Czas pokazuje, że to słuszny czas, tak, dobrze spędzony. Pikniki nabierają mocy i coraz jest tutaj przyjemniej i weselej i więcej można też zobaczyć.
Członkowie grupy prezentowali elementy odnalezione na terenie gminy. Były wśród nich carskie kopiejki, przedmioty z okresu zaborów, a także monety niemieckie z czasów II wojny światowej.
Zasadniczo elementy, które się pojawiają w ziemi, one są dosyć powtarzalne z racji jakby położenia tutaj tych ziem. To są najczęściej kopiejki carskiej Rosji, która tutaj, jak pamiętamy z historii, ten rozbiór tutaj sobie uskuteczniała. Jest ich chyba najwięcej, są to przeróżne monety przeróżnych carów, którzy w tym czasie urzędowali na swoich stanowiskach. Pojawiają też się monety i niemieckie z racji II wojny światowej, tak? Te starsze niemieckie również, bo tutaj Prusy wpływ też swój pokazały, tak, że te ziemie były troszkę takie przygraniczne, dzielone i jakby mówiąc brutalnie napadane, czy to z lewej, czy z prawej strony. I tych elementów wydaje mi się po ilości jest najwięcej. Nie są to jakieś zabytki.
W programie pikniku znalazły się również pokazy rzemiosła. Szczególnym zainteresowaniem cieszyła się inscenizacja pieczenia chleba przygotowana przez zespół Zaprośnianki.
Mąka musi być dobrze przesióno, to ona się tak napowietrzy, wiesz, i chlebek wtedy się wydarzy. Dobrze. Syp jeszcze, syp, syp, śmiało. O. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze ze dwie te łopatki. No.
Pomimo kapryśnej aury, wydarzenie zgromadziło wielu uczestników, którzy wspólnie spędzili czas, poznając historię regionu w ciekawy sposób. Organizatorzy podkreślają, że piknik historyczny na stałe wpisał się już w kalendarz lokalnych imprez i z roku na rok cieszy się coraz większą popularnością.
To ona się tak napowietrzy, wiesz, i chlebek wtedy się wydarzy.